Cześć kochani! Dzisiaj mam dla Was coś, co chyba lubi większość osób. Jak myślicie, co to jest? To jest, słuchajcie, pasztet. Po prostu pasztet. Oczywiście jest to pasztet wegański, który ostatnio odkryłam właśnie robiąc zakupy w Lidlu i gorąco Wam ten pasztet polecam. Słuchajcie, jest to pasztet marki Dobra Kaloria z pomidorami, pieczony. Jest to w 100% pasztet wegański, pasztet roślinny i słuchajcie, to co mi się w tym pasztecie oprócz smaku podoba najbardziej, to to, że jest on bez sztucznych aromatów, metylocelulozy oraz spulchniaczy. Co jest dla mnie też istotne, słuchajcie, ten pasztet jest generalnie bez soi, ponieważ jest on zrobiony, tak jak tutaj macie napisane, z kiełków słonecznika i naprawdę chyba składnikiem, który tutaj dominuje, są właśnie te kiełki słonecznika. Dlaczego mnie to cieszy? Słuchajcie, ponieważ ja generalnie ze względów zdrowotnych, ponieważ już no, jestem na takim etapie świadomości troszeczkę wyższym, jeżeli chodzi o jedzenie i już wiem, co po prostu szkodzi, co przyczynia się do powstawania różnego rodzaju chorób. Unikam, słuchajcie, białka, unikam glutenu i unikam właśnie wszelkich produktów odzwierzęcych. No i teraz co z tym białkiem, słuchajcie, bo większość firm chwali się właśnie, że w ich produkcie jest tyle i tyle białka, tyle i tyle właśnie białka sojowego i tak dalej. Słuchajcie, po pierwsze, zaraz Wam tutaj pokażę, co jest napisane, natomiast mówiąc o tym białku, co chciałabym Wam przekazać. Słuchajcie, zbyt duża ilość białka odkłada się generalnie w stawach, tworząc tak zwane złogi białkowe. Złogi białkowe, które łączą wszystkie ciężko chore osoby, doprowadzają do tego, że w tychże miejscach potrafi być skumulowane u chorego człowieka do 6 kg złogów białkowych. One przyczyniają się do reumatoidalnego zapalenia stawu, do stwardnienia rozsianego, do chorób takich jak na przykład schizofrenia, przyczyniają się do złej ruchomości stawów, przyczyniają się do nowotworów. I teraz słuchajcie, dlaczego ja unikam generalnie wszystkich produktów, które zawierają w sobie soję? Dlatego, ponieważ soja, nie wiem czy Wy wiecie czy nie, ja o tym nie wiedziałam przechodząc na weganizm, dowiedziałam się stosunkowo niedawno, soja ma 2 razy więcej białka w sobie niż mięso. 2 razy więcej. Słuchajcie, jest to produkt wysokobiałkowy, a my, ludzie dorośli, nie potrzebujemy aż tyle białka. To naprawdę, słuchajcie, trzeba być bardzo, bardzo wyczynowym sportowcem. Nawet nie mówmy o osobach, które uprawiają jakąś tam kulturystykę, chodzą sobie na siłownię. Może jeżeli startują w zawodach, to faktycznie mają tak duże zapotrzebowanie na białko. Natomiast przeciętny człowiek, który ćwiczy, ja jestem taką osobą, ćwiczy nawet dosyć intensywnie, nie potrzebuje takich ilości białka, które my spożywamy. Kochani, ja Wam bardzo polecam ten pasztet. Właśnie to jest pasztet, który nie zawiera aż tak dużo białka. Ja go doprawiam sobie, słuchajcie, świetnymi kaparami, które, słuchajcie, odkryłam w moim, tutaj Wam pokażę, bo tu jest napisane, kapary, które odkryłam, słuchajcie, w sklepie Światło, w sklepie internetowym, o którym mówię też na innych filmikach. Słuchajcie, są to chyba jakieś takie bardzo młodziutkie kapary. One są jeszcze na takiej jakby łodyżce, nie wiem, czy tutaj to widać, ja Wam za chwileczkę pokażę. Są one słodko-kwaśne, smakują zupełnie inaczej niż takie klasyczne kapary, które kupujemy w sklepie. Jest to smak, słuchajcie, niewiarygodny. Jeżeli ktoś lubi kapary, to naprawdę gorąco polecam te kapary ze sklepu Światło, ponieważ są zupełnie inne, bardzo delikatne i bardzo wyśmienite. Słuchajcie, no i jeszcze dla tych, którzy nie są przekonani generalnie do weganizmu, chciałabym Wam powiedzieć o tym, o czym już tutaj pisze marka Dobra Kaloria, że zobaczcie, hodowla zwierząt odpowiada za emisję 18 aż procent gazów cieplarnianych wytwarzanych przez człowieka. To jest zastraszająco dużo i ma to wpływ po prostu na to, w czym żyjemy na całym świecie. Wybierając roślinne posiłki, zmniejszasz emisję CO2 do atmosfery oraz ograniczasz zużycie energii i wody. No tak, no bo słuchajcie, jak ktoś mówi, że do produkcji roślin i warzyw jest potrzebne dużo wody, to ja bardzo zachęcam te osoby do zastanowienia się nad logiką swojej wypowiedzi, ponieważ każde zwierzę otrzymuje paszę, która jest wyhodowana właśnie przy użyciu ogromnych ilości wody i ogromnych ilości generalnie energii. I ta pasza mogłaby zamiast być przetwarzana na paszę dla zwierząt, mogłaby stanowić bezpośrednie jedzenie dla człowieka. A tak to nie dość, że przerabiamy te warzywa, do których produkcji hodowli używamy, uprawiania, przepraszam, używamy mnóstwo wody i mnóstwo energii, przetwarzamy je na paszę dla zwierząt, to potem jeszcze raz energię, wodę musimy podawać zwierzętom i tą paszę, żeby te zwierzęta hodować. Oprócz samego cierpienia, które zadajemy zwierzętom, które jest po prostu największym okrucieństwem, jakie istnieje w historii kuli ziemskiej, to doprowadzamy po prostu do niszczenia tego świata. Zastanówcie się nad tym, kochani, bo większość z Was ma albo będzie miała dzieci, część z Was jest już starsza, część jest młodsza, ale na pewno wszyscy chcemy jeszcze troszeczkę pożyć na tym świecie, pocieszyć się nim. Zastanówmy się nad tym, co robimy, bo wszyscy przyczyniamy się do tego, że że dokładamy tą mniejszą lub większą cegiełkę do zniszczenia naszego środowiska. Co tu jest jeszcze, kochani, napisane? Jest napisane, że zmniejszasz emisję CO2 do atmosfery oraz ograniczasz zużycie energii i wody. Przyszłość planety to rośliny. No i zobaczcie, marka Dobra Kaloria już wie, że przyszłość planety to rośliny. Ja bym chciała, żebyście wy wszyscy także się dowiedzieli i żebyście przekonali swoich bliskich, swoją rodzinę, a przede wszystkim siebie do tej zmiany, ponieważ wszelkie zmiany trzeba zaczynać od siebie. Pasztet Dobra Kaloria, roślinny, dostępny bez problemów w Lidlu za przyzwoitą cenę. Gorąco polecam, z odpowiednią ilością białka, czyli tak nie za dużo, smaczny, bo z kiełkowanych kiełków słonecznika, pasujący do pieczywka, jak również idealnie pasujący sam. Kochani, ściskam Was mocno. Życzę Wam ogromu miłości do świata i do siebie. Przemyślcie to, co powiedziałam. Lajkujcie, subskrybujcie. We wszystkich kolejnych filmikach będziemy Wam pomagać przechodzić na weganizm, pokazując produkty, z których każdy, ale to każdy, nawet po prostu totalnie osoba nielubiąca lub nieumiejąca gotować, może przyrządzić fajny posiłek. Ściskam Was mocno. Pa, pa i do zobaczenia.